Czujesz się kiepsko i nie wiesz, z czego to wynika. To zwróć uwagę i przyjrzyj się, czy twoja przeszłość, to co już było, czy zamknąłeś ten rozdział. Co z tym, co jest za tobą? Bo często, kiedy zamykamy rozdział związku, relacji, rozstajemy się z kimś, to nie do końca zamykamy sprawy emocjonalne. I często jest tak, że tu i teraz nie możesz zacząć nowego życia, nowych relacji, nowych znajomości, nowych miłości, dlatego że nie zamknąłeś, nie zamknęłaś przeszłości. Czyli przyjrzyj się, czy wybaczyłeś, czy nie ma w tobie nienawiści, złości, żalu. Te emocje wprowadzają w twoje życie obecne dyskomfort. Nie wiesz, czemu nic ci nie wychodzi, nie wiesz, czemu osoby, które spotykasz, to są ciągle nie te. Nie wiesz, czemu czujesz się yy, niezadowolony, nieszczęśliwy. Często jest tak, że właśnie to przeszłość i to, co w nas siedzi, w naszym sercu, wpływa na nasz stan obecny. Czyli przede wszystkim wybacz, zamknij ten rozdział. Było, minęło. Każdy ma swój bagaż, ale nie znaczy, że mamy go dźwigać. Bagaż zostawiamy pod tytułem przeszłość i idziemy w nowe. Tylko tak można.